Biegaj z Góreckim, dzień 25.
Czwarty kilometr, a ja się jeszcze nie przywitałem. Dzień dobry. Miało być tak super jak ostatnio, a dzisiaj słońce praży i rezi. Lekki korek się dzisiaj zrobił na błoniach. Mecz się grają chłopaki. Za każdym razem jak widzę coś takiego, to wydaje mi się, że my dalej żyjemy w średniowieczu. Już po 10. kilometrze, a ja zapomniałem was zaprosić.
Poniedziałki 3,5, czwartki dycha plus, godzina 18, krakowskie Błonia.
Kurde, powiem szczerze, że mam już dyntkę. Nie wiem, ile przebiegnę, ale nie czuję się dobrze. Jest źle. Jest źle, bo zacząłem myśleć o tym, co będę jadł na kolację. Rozkminiam między owsianką z suszonymi owocami i orzechami, a goframi z maczą i lodami. Kiepski scenariusz, bo jest gorąco, spociłem się i robią mi się nieprzyjemne odciski na nogach, więc niestety będę kończył. Koniec. Nie ma co rozwalać sobie nogi w imię niczego. No i klasycznie łapcie statystyki. A jeżeli zastanawialibyście się, co zjem na kolację, to będą to gofry o smaku maczy z lodami. Siema.